Jak wygląda mój losowy dzień w Pradze, a dokładnie środa. Środa to taki dzień, kiedy ja za wiele to nie robię, oprócz tego, że chodzę do biura, bo akurat nie mam studiów, a że do biura zawsze lubiłam chodzić, no to czemu nie?
Także była woda, kawusia, skincare, no to znowu woda.
I jadę do pracy metrem, bo najszybciej. A w pracy co? Praca. Ale ja tam moją pracę lubię. I lubię bardzo pracę z biura, bo w biurze są ludzie, w biurze jest musli, w biurze jest kawa. I jakoś tak, nie wiem, zawsze jak wychodzę z biura, to mam takie poczucie, że jejku, bardzo lubię swoją pracę.
No ale właśnie, to jest takie po prostu normalne życie, normalne sprawy, a ja teleportuję się aktualnie na plac Wacława.
I zrobiłam tam jakieś zakupy, nie wiem, chyba skarpetki kupiłam czy coś.
No a potem wróciłam do domu i poczułam się nagle taka zmęczona, ale to tak zmęczona,
że na początku chciałam wam tutaj pokazać, jaka zmęczona jestem, a potem już przestało być śmieszne, bo nie mogłam <laughs> wziąć tego telefonu z powrotem do ręki. No kurde, kto to widział?
A potem w takiej bardzo niezdrowej pozycji zjadłam obiad, oglądając coś na YouTubie.
No i około godziny 20:30 trzeba było się zbierać na saunę. Ja zawsze sobie biorę tam taką zeróweczkę. I idę na Náplavkę, bo właśnie tam na Wełtawie są moje ulubione laznie na lodzi, gdzie normalnie ludzie wskakują do Wełtawy czasami po saunach.
W 100% normalne.
Po saunowaniu mi oczywiście humorek bardzo dopisuje.
Nawet nie widać.
A potem wszystkim jeszcze musiałam się troszeczkę pouczyć do egzaminu, którego miałam następnego dnia. No i takie to mam normalne życie, studiując, pracując.
Ale w Pradze.